Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku mnie na kanale. Znowu skupimy się na questach, tyle że tym razem na eventowym. Oczywiście Sylwester jak Sylwester musiał się też pojawić, niestety nie było to ogłaszane w stronie głównej, przynajmniej ja nie widziałem, może jestem niedowidzący. No i pojawiły się questy, dokładnie dwa. Pierwszy można wziąć tutaj. Tutaj była jeszcze jedna opcja, nie byłem pewny, czy to ta, ale jest. Okej, dostaliśmy sobie po wzięciu, po wejściu w ostatnią opcję, początek questa, jak widać tajemniczy bal. I dostaliśmy tajemniczą ulotkę. Dobra, potrzebujemy, żeby rozwiązać tego questa, najpierw udać się do detektywa. Dobra, detektyw jest w Eder, ale będzie mu potrzebne piwo, które można kupić. Ja kupię na przykład w Eder powinno być, ale jestem pewny, że będzie w Werbi, więc tutaj szybko do karczmy podlecę. I nasz detektyw będzie w domu jakimś, nie pamiętam dokładnie nazwy, zaraz wam pokażę. Nie pamiętam, czy to było u Bianki, nie, u karczmarza. Można było zakupić. Kupujemy bodajże od razu dwa. Wezmę sobie trzy. Dobra, i lecimy do Eder. I jednak to nie jest zwykły dom, tylko tutaj jest dostawiona mapka biuro detektywistyczne. Więc oczywiście wchodzimy tutaj. Mam ważną sprawę i lecimy do tego pana. Chcę rozszyfrować dokładnie tak. I coś nam zabrał. Co najczęściej pije morelowe. Zgaduję, że piwo, które przynieśliśmy chyba. I okej, nie trzeba było mu nic przynosić. Chwilę poczekałem. Jest opcja rozmowy. Zażyczył sobie jedno piwo. I wziął to jedno piwo. Chyba musimy mu zaraz przynieść kolejne. Dobra, czekamy chwilę, zaraz będzie można z nim dalej gadać. Okej, jak widać chwilę poczekaliśmy i znowu się udało. Co, znowu piwo? Wyszłopie czy nie? Kolejne wyszłopał. Zagadka mówi, aby iść do biblioteki. Okej, przynajmniej są postępy, detektyw już na razie nie jest potrzebny, alkoholik, zadychę. Lecimy do biblioteki, oczywiście jest to biblioteka główna w Karkahan. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, widzimy się przy książeczce, <clears throat> którą będziemy musieli nie tyle wypożyczyć, co ją przeczytać. Jest biblioteka. Wchodzimy jak do siebie. I 7 i 4 kordy około.
Czyli tutaj. Gdzieś. Chyba tu. Szukamy, szukamy. Jest kartka, z którą powinniśmy, jeśli się nie mylę, można to odczytać. Jest to biuro Margonem. Czyli oczywiście tam lecimy. Jesteśmy tutaj w biurze Margonem. Trzeba iść do tego pluszowego misia, który tak sobie pod ścianą stoi. Żal mi misia i w ogóle. Ale dobra. Dostaliśmy pospolitą lilię wodną. Czego szukamy? Gdzie rosną lilie? Nie mam pojęcia. Ale jakbym miał zgadywać, powiedziałbym, że w dolinie S, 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 S. Więc tam też się udajemy. Zaraz znajdziemy odpowiednie miejsce, gdzie będziemy mogli dalej misję wykonywać i zobaczymy, co tam się będzie znajdować. Okej, jak widać, jesteśmy w dolinie. Dokładnie w tym miejscu. Jest tutaj wejście do jaskini, do której oczywiście wchodzimy. W środku jest tutaj jakiś fakir. Tam dalej jest wąż rzeczny, który jest naprawdę niebezpieczny. I tutaj, w tym miejscu, trzeba podejść, kliknąć. <laughs> A jeśli nie tu, to gdzieś indziej. Oczywiście chodzi o lilie wodne. Ścinka jakaś. Jest źle. Jest bardzo źle. Robimy reseta. I znaleźliśmy znalezisko. Czyli no... Kartka z zagadką, nie chce mi się tego czytać za bardzo. O czym mówi zagadka? Zagadka mówi o tym, żeby pójść do Karkahan. Jesteśmy w Karkahan, oczywiście tutaj. Jest tutaj pewna studnia, w której jest za ciemno. Straciliśmy pieniążka, ale jednak no jak mówię, jest za ciemno, dlatego będziemy musieli udać się do górników, którzy oczywiście są w przedmieściach Karkaha, czyli naprawdę niedaleko, że najprościej na świecie zdobyć jakieś oświetlenie. Jakieś ciągle mam problemy z netem, nie wiem czemu. Trzeba będzie go <laughs> wymienić. Dobra, ja się tam udaję i zobaczymy, co tam będzie za górnik. Jakiś miły może, który nam użyczy światełka w tunelu. Jesteśmy już w Karkaha, po prawo mamy ją jaskinię, do której musimy wejść. Zapomniałem wam wspomnieć, najpierw polećcie sobie, kupcie u Werbin, tam gdzie kupowałem piwa kurczaka pieczonego. Będą potrzebne. Idziemy do tego pana i trzeba mu dać żarcie.
No i mamy latarkę górniczą. Z tą latarką najprościej na świecie musimy się przenieść tam, skąd przyszliśmy. Czyli najprościej na świecie do studni w Karkaha. To już tak na logikę. Ok, idziemy tam. No i jest nasza studnia, z którą się dogadamy. I nic tutaj nie ma poza strażnikiem, czyli od razu do niego lecimy. Jeśli się nie mylę, powinien być już koniec questa, który był dosłownie bez sensu. 2k expa. Jesteśmy na mapce z tajemniczym balem. Oraz oczywiście quest został zakończony. Jest jeszcze druga misja oczywiście. No, Margonem jest w sumie tak w klimatach takiego, jakby to ująć, no średniowiecza, nie ukrywając, przynajmniej w moim założeniu, a jednak jakieś głośniki, wszystko. <laughs> Ale dobra, mam nadzieję, że się podobają. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, już tworzę dla was kolejny odcinek. To co? Do zobaczenia. Cześć!